No to nie wyszło tak, jak miało wyjść.
Wyszło, kurwa, pa.
Nie.
Patrz, Agusia tutaj wyszła spod prysznica, jeszcze jest mokra, nie? I stwierdziła, że sobie mnie wkręci, kurwa.
Nie, ja pod prysznicem to wymyśliłam.
I pa, pana to. Keczupem posmarowała właśnie tutaj. Pa, keczupem smaruje.
Tego nawet nie widziałeś. A ja w ogóle to na Ome nagrywałam, bo nie umiałam zrobić przechwytywania ekranu. Myślałam, że ty wejdziesz i zobaczysz od razu Ome.
Tu zagląda, wiedziała, że ja tam idę. Pa, w mokrych włosach i w ogóle. <laughs> Jaki żartowniś. Patrzcie na to, co się odjebie.
Ja nie mogłam wytrzymać ze śmiechu. Ja tam na leżąco się śmiałam przecież. Ale nie wyszło tak, jak miało wyjść.
Tu przy keczupie. Nie nagrała, tylko nie, nie, nie widać tego, jak na ziemi leżałaś.
Bo ja nie umiałam, wiem, bo nie umiałam tego zrobić. Ja tylko na Ome to odpaliłam. Bo nie umiałam zrobić przechwytywania ekranu.
Pa, ja już idę. Aaaa! Kurwa. Po co ty wydalasz, kurwa? Jaki prank, kurwa. Ja już, już nie chodzi o to, że ja tej krwi nie zobaczyłem, tylko kurwa sam fakt, że leżałaś tak na ziemi, mówię, co jest kurwa?
<laughs> Ale się przestraszyłeś.
Kurwa.
Jezus! A ja specjalnie jeszcze drzwi zostawiłam otwarte, żeś myślał, że coś się...
Mać.
Wiesz, że ktoś wlazł na chatę i coś zrobił.
Ja pierdolę, jak ja ją zobaczyłem leżącą na ziemi jeszcze obok ten ketchup, nie?
Kassa sito nauczony pokory siedem złotych.
No zajebiście, lubię leży...